Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w The Elder Scrolls cztery Oblivion Shivering Isles. No i znajdujemy się przed esencją oddechu. E, ogólnie tak jak mówiłem, ten obszar jaskini był wielopoziomowy. E, I ta esencja oddechu e, znajdowała się właśnie na dole. Czekajcie, poczekaj, aż esencja oddechu znajdzie się w butelce. E, Okej, udało mi się schwytać esencję oddechu, super. Także wracamy teraz po ostatni, e, po ostatni składnik. Co tu jeszcze mamy? Uhu, hu, hu, hu. Jakieś widzę fanty ciekawe. Bierzemy wszystko oczywiście. Wszystko mi się zmieści, także luz. E, będziemy mogli to oczywiście sprzedać wszystko. E, naprawić nic nie mu-, naprawiać niczego nie musimy. Dobra, e, lecimy. Ogólnie tą kolejną, ostatnią lokację mamy niedaleko. Także luzik. Jakimiś dzikimi skrótami idę. <laughs> Pływalnia łkającej rany. To chyba tutaj mamy iść. E, Khajiiti dysponują mocą oka strachu, dzięki której inni uciekają przed nimi w popłochu? Nigdy o tym nie wiedziałem, mimo że grałem w Khajiitem. E, przynajmniej nigdy się tym nie... E, nigdy tego nie używałem. E, wiem, że elfy mają moc, dzięki której można oswajać zwierzęta. E, albo to było w Skyrimie, nie pamiętam już, ale wiem, że w którejś, w którejś właśnie z części e, była właśnie taka moc. Mm. Kogo my tutaj mamy? A, to jest Atronach. Siema. Nie musi się modlić przede mną. Do widzenia. Eee, esencja pustki. Ruszamy dalej. Czekajcie, nie w tym kierunku. Ludziska, witajcie z powrotem. Otóż e, musiałem zrobić krótkie cięcie e, i okazało się, że miałem tak naprawdę włączony mikrofon, dlatego e, i to właśnie zauważy-, zauważyłem dopiero teraz. Także jedyne co straciliście, to zabiłem tylko dwa szkielety. Nic poza tym. O cholera jasna, kolejny do mnie biegnie. E, na szczęście nie ma tych cholernych szkieletów z tarczą, które są strasznie wytrzymałe. Dziadostwa. E, dobra, naprawimy sobie ekwipunek i odpoczniemy sobie godzinkę. Mm, którędy teraz ja mam iść? E, dobra, pójdziemy sobie najpierw tutaj. Tam widziałem Atronacha ciała. Na dole. Eee, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, okej. Widzimy jakąś skrzynię. Eee, wow, dwa Atronachy ciała. Nieźle. Ała. Oho.
Do widzenia i tu mi lepiej nie skacz, człowieku, bo normalnie to ci nic nie da, tak czy siak. Eee, esencja pustki. I mamy jakąś skrzynię. Elektryczna skorupa i perła ze skazą. Ja pierniczę. Spodzie- Spodziewałem się czegoś lepszego. Te drzwi otwierają się gdzieś indziej. Oczywiście, czyli teraz muszę zapieprzać naokoło, aby otworzyć te cholerne drzwi. Chyba że jest gdzieś jakieś, jakaś dźwignia i tego nie zauważyłem. Czekajcie. Eee, zaraz to sprawdzimy. Mm. Aha, okej. Okay. Rozumiem. Kurde, czym się wydaje, czy coraz mniejsze obrażenia w ogóle wkładam? Wow, w tych atronachów. Okej, naprawimy sobie sprzęcior. Hmm, esencja pustki. Wow, ile krwi. To jest krew, czy nie? Tak, chyba to jest krew. Yy, I mamy ostatni składniczek, super. Udało mi się zebrać fiolkę likwiru z krwi. Mam teraz wszystkie komponenty, których potrzebowała Rem, Rem, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Muszę do niej powrócić. Mm. I co, nie mówcie, że muszę teraz taki kawał zapieprzać do niej z buta. Bez jaj, czekajcie, chyba że gdzieś będzie jakieś przejście. Tak, mamy jakieś skróty. Uff. Na całe szczęście. Eee, nie rozumiem, dlaczego ja mam takie spadki F P S-ów. Dobra, już nie, ale miałem przed chwileczką. Eee, odpoczniemy sobie. Czekajcie. Kurde, nie to. Eee, odpoczniemy sobie, aby zregenerować punkty życia. I możemy teraz ruszać. Ty porororo. Kurde, boli mnie to strasznie, że tak wolno biegam. Przyzwyczaiłem się już do takiego szybkiego zapieprzania, bo w The Elder Scrollsach nagrałem się właśnie tymi e, złodziejami z lekkimi pancerzami. I mi się zrymowało fajnie. Mm. Wyszliśmy na zewnątrz. Ogrody kości i ciała. O nie, tylko nie kolejna tronach. Jeju. Nie chcę mi się z wami już walczyć. Cholerne gnoje. Dobra. E, esencja pustki, bierzemy i ruszamy dalej. E, gdzie tu jest wyjście? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wyjście, wyjście. Jezus Maria, te wyjście naprawdę dosyć kawał drogi się znajduje. Miejmy pod nadzieję, że po drodze nie spotkamy żadnego Atronacha. Eee, okej.
Trwały stalowy... Trwały stalowy młot bojowy? Eee... Hmm. Czym to się różni od zwykłego stalowego młota bojowego? Nie mam zielonego pojęcia. Wiem tylko tyle, że mój młot, e, mój młot bursztynowy jest o wiele lepszy. Także nie będziemy tego nawet... E, nie, nie zabierzemy nawet tego, bo nam to nie jest potrzebne, tylko będzie, będziemy mieli za dużo miejsca w ekwipunku. Znaczy z, za mało, dzięki temu. W sumie i tak mamy mało, i tak bym tego już nie, nie, nie wziął. Eee, wiecie co, ludziska, chyba zrobię krótkie cięcie i spotkamy się, gdy już będę właśnie przy tej, przy tej, przy tej, przy tej kobiecie. Bo zanim tam dojdę, to troszkę to może potrwać, także, także zaraz wracam. Okej, ludziska, witajcie z powrotem. Także teraz pogadamy sobie z tą kobietą.
You have returned with all the components? Excellent! All that remains is to choose the body parts.
Eee, części ciała.
Fearing one day someone might manage to kill my child, I have been preparing a new body. I've created versions of each appendage. With various enhancements, you must choose one of each. Select one pair of legs, one left arm, right arm, torso.
Ale gdzie mam to wybrać niby?
Take all day making your choices.
Eee... Okej, mamy niby pokazane na, na minimapie, a raczej na znaczniku. Hmm. E, ramię osłony przed ogniem, e, ramię osłony przed gromem. E, damy sobie to. Hmm. Noga. E, ramię rąbania, ramię siekania, ramię miażdżenia. Okej, damy sobie ramię miażdżenia, ponieważ to są obuchy. Okej. Ramię miażdżenia. E, pierś, pierś magii, pierś życia. Mm. Serce odwracania czarów, serce dzielenia ran. E, gniew umysłu, hełm mocy. Okej. Także wybraliśmy już odpowiednie składniki chyba, czekajcie, coś jeszcze tutaj musieliśmy wziąć. Aha, nogi zwinności, nogi wytrwało-, wytrwałości. Okej. Także mamy wszystkie składniki. Możemy teraz udać się ponownie do tej kobiety.
How does this make you feel? You've made your selection. Now we travel to the statue of our Lord.
Oho. Eee, ale ty kombinujesz, kobieto. Kombinujesz, kombinujesz. <laughs> Ale okej, niech ci będzie. Czy to jest daleko? Wrota obłędu. Ciekawe, jak ona przyzwie tego, no, tego strażnika wrót. Wrota obłędu. E, kurde, mój ekwipunek jest ponownie zapchany, jak widać. Będę musiał udać się do jakiegoś handlarza, gdyż wrócimy właśnie do miasta. I sprzedamy te różne rupiecie, które mamy, bo tego się naprawdę troszkę uzbierało. Rubieży, rubieży, rubież, rubież. Okej, jesteś tutaj. Poczekamy sobie godzinkę, bo nie wiadomo, gdzie ona chce tutaj iść. Udało mi się dotrzeć do posągu Sheogoratha. Muszę porozmawiać z Rael, z Remleją, czy jak ona się tam nazywa. W ogóle ma ona pojebane to imię.
Shall we start? First, place the gatekeeper's body into the...
Zbiornik uzasadnienia, gdzie to jest? Aha, tutaj.
Place the gatekeeper's body into the cistern of substantiation.
No, no już.
At the beginning of the worlds were five. Fire, water, earth, air, and light. Darkness turned into day. The void took form. Hidden away by virtue of its own self-awareness was the sixth, containing within it the five which birthed it. Flesh! Meat with the desire to consume like fire. Place the dermis membrane into the cistern. Blood, liquid nutrient, that ocean which casts pearls of life upon the shores of existence. Place the blood liquor into the cistern of substantiation. Bone, branch, and stone of the body, giving shape and structure. Place the osseous marrow into the cistern. Breath, child of air, bestowing movement, the stirring of spirit. Place the essence of breath into the cistern of substantiation.
And last, the light of flesh, the illumination of soul, perception, thought, memory, imagination. I summon thee, walker in flesh, flesh of true flesh, from those waters of oblivion which sire thy kind. Come to this altar, join with this body, quintessence of flesh joined with the essence of flesh, absolute, immortal, immortal, bound to contingent. Stand clear of the cistern, over here by me.
Okidoki, jestem przy tobie.
Honored Daedra, fear not thy abasement. Thou shalt be the holy in this temple. I bind thee, Atronach, to this body, henceforth gatekeeper of the Shivering Isles.
O kurde.
My child, it is time to fulfill your destiny. Stand guard in this land against all those who seek entry not bearing the mark of Sheogorath's favor. You shall know them by the coldness in their minds, the darkness of spirit. What's this? My child, they're coming! Destroy them! Show them your true power!
Strażnik wrót został odbudowany. Muszę powrócić do Sheogorotha z wieściami o moim sukcesie.
Either way, tell him of our doings here.
Ale to już, kochani, zrobimy sobie już poza odcinkiem. Mam nadzieję, że ten wam się podobał.
Send him my tribute.
Mogłem w tym odcinku troszkę zamulać, bo wiem, nie wiem, taki trochę zmęczony jestem. Eee, ale to chyba wszystko. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, kochani. Do następnego. Cześć.